Cześć, z tej strony SzejkIT. Na wstępie tutaj od razu zaznaczę, że filmik w tle jest jedynie poglądowy. Zawiera jakiś tam wycinek klikania alchemii w roku poprzednim. Głównym tematem jest chęć rozpoczęcia nowej serii w Metinie. Od razu powiem o powodzie. Jest to, żeby tutaj nie wchodzić w szczegóły, jest to wypalenie zawodowe. Przez ostatnie półtora roku zajmowałem się jedną czy drugą firmą i po prostu no, potrzebuję swego rodzaju odmurzenia. Także to tak tytułem wstępu. Seria opierałaby się głównie, tak myślałem w sumie od czego zacząć. Myślałem początkowo, żeby zacząć rozwijać słup, jakiś tam mam surę WP 105. Potem jednak stwierdziłem, że zaczniemy sobie od 55 levela. Mam dropka w sumie 3 razy P. Najgorszym tutaj etapem będzie przejście biologa, ale myślę, że jakoś sobie poradzę. Wsadzimy alchemię i sukcesywnie gdzieś tam będziemy etapami sobie grać. Co ważne, na pewno nie będzie to seria oparta tak jak powiedzmy wcześniejszą Item Shopa, dlatego że no minęłoby 3-4 miesiące, ja doszedłbym do tego mojego celu, czyli no celem będzie tutaj zbicie Alastora. Chyba że coś się zmieni po drodze, zobaczymy jakie będą aktualizacje. A ja po prostu chciałbym sobie gdzieś powoli grać, tak? Czyli no etapami, jak będą jakieś eventy, no to eventy, jakieś ekspienie postaci, miksowanie itemków, no wszystko to, co da się po prostu wyciągnąć z gry, tak? Myślę tutaj o jakimś tryhardzie, dlatego że mam sporo czasu. Tak jak powiedziałem, chcę poświęcić ten rok no w sumie na stworzenie czegoś nowego. Zobaczymy, jak się z tym, jak w ogóle się sprawdzę w nowej sytuacji. Lubię wyzwania, także no tutaj zobaczymy. Co do tej serii jeszcze, no jedynym, w sensie nie jedynym, ale głównym takim problemem będzie to, że ja po prostu nie potrafię, w ogóle nie mam ani wiedzy, ani znajomości, czym nagrywać, jak nagrywać, jakie są programy. Na pewno nie byłoby to tak, że ja bym tym Bandicamem czy czymś tam nagrywał, tylko po prostu chcę iść no, w jakąś tam jakość, tak, żeby to się fajnie oglądało, żeby też ludzie byli z tego zadowoleni. Myślałem tutaj nad jakimiś streamami, na pewno byłyby to odcinki z serii, byłyby to odcinki, które byłyby ciekawe. Na pewno nie chciałbym jakieś klikanie antyków czy takich rzeczy, bo to jest po prostu dla mnie nudne, a nie chcę robić rzeczy, które będą przynajmniej na odcinkach nudne. Coś, czego ja bym osobiście u kogoś nie oglądał, tak? Co tam jeszcze mógłbym powiedzieć?
Serię, byłaby to seria, która no na pewno chciałbym do końca roku powiedzmy skończyć. Kurczę, chyba że no musiałbym jakoś tego biologa podkręcić. Może jednak no nie <laughs> będzie całkowicie bez item shop. W sensie item shop byłby, ale dajmy na to, nie wiem, 1000, 2000 miesięcznie. Na jakieś kostiumy, na jakieś tam, nie wiem, czasami miksowanie, ulepszanie i tak dalej. Także to jeszcze tutaj do namysłu. A i no na pewno chciałbym poznać tutaj opinię, czy taki pomysł ma w ogóle sens. W ogóle zaczęcia takiej serii. No, ja osobiście uważam, że tak. A nie wiem, czy w ogóle ktoś chciałby to oglądać, no nie? Bo też chciałbym to zrobić dla innych, sprawdzić. No jakbym się po prostu w tej sytuacji sprawdził, tak? O, jakie masło maślane mniejsza. Nie interesują mnie na ten moment serwery tureckie, bo widziałem, że tam jest spore teraz zainteresowanie, że sporo osób idzie dlatego, że no jest tam tani item shop. Ja głównie skupiłbym się na polskim serwerze, a co wydarzyłoby się później, no to już się okaże. Także jedynie proszę Was tutaj o opinię, co myślicie na ten temat i dodatkowo, gdyby ktoś miał jakąś wiedzę, ewentualnie mógłby pomóc mi w tym, jakim sprzętem, ewentualnie jakim programem nagrywać te odcinki z Metina, to zapraszam no, w komentarzach bądź tutaj na priv. Dobra, siemano.
Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric. I get lost in your eyes every time, there's no turning back. Swear I ain't got a chance. Had me caught up in you since the night on the terrace, yeah. You had me falling fast. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric. Got double vision. I get lost in your eyes every time. It's electric. Can you feel it? It's electric. Intoxicated by you, yeah. It's electric. Intoxicate me like you do, yeah. Like you do. It's electric. Can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric. I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric. I'm up in my feelings. It's electric. You spark all these chemical reactions. It's electric. Your aura strikes like lightning. It's electric. No, I ain't got a chance. I got no words, no words. It's electric. Need you and your heart next to mine. It's electric.
Don't you dare say that I wanted everything to fall apart when it's haunting me. 'Cause my only crime was hoping there is something more than this loneliness I feel. But no one makes me feel less alive. We're fighting fire. The way you push my buttons just right. We're fighting fire. When two voices of nature collide. We're fighting fire. Can't help but feel the temperature rise. We're fighting fire with fire. Maybe if we took a Moment long enough to realize how alike we are. That not everything is broken. 'Cause you know me better than anyone by far. But no one makes me feel less alive. We're fighting fire. The way you push my buttons just right. We're fighting fire. When two voices of nature collide. We're fighting fire. Can't help but feel the temperature rise. Fighting fire with fire. When two voices of nature collide. We're fighting fire. Can't help but feel the temperature rise. We're fighting fire with fire.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.